Nie aniołom Bóg poddał przyszły świat, o którym mówimy. Ktoś to gdzieś stwierdził uroczyście, mówiąc: czym jest człowiek, że pamiętasz o nim, albo syn człowieczy, że się troszczysz o niego? Mało co mniejszym uczyniłeś go od aniołów, chwałą i czcią uwieńczyłeś go, wszystko poddałeś pod nogi jego. Ponieważ zaś poddał mu wszystko, nic nie zostawił niepoddane jemu. Teraz wszakże nie widzimy jeszcze, aby wszystko było mu poddane. Widzimy natomiast Jezusa, który mało od aniołów był pomniejszony, chwałą i czcią ukoronowanego za cierpienia śmierci, iż z łaski Bożej za wszystkich zaznał śmierci. Przystało bowiem temu, dla którego wszystko i przez którego wszystko, który wielu synów do chwały doprowadza, aby przewodnika ich zbawienia udoskonalił przez cierpienie. I też podobne słowa słyszymy w dzisiejszym psalmie, psalmie 8. O Panie nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów? Uwieńczyłeś go czcią i chwałą, obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy. Przede wszystkim te słowa i czytania z listu do Hebrajczyków i dzisiejszy psalm mówią o wielkości człowieka, jak Bóg wyróżnił człowieka, jak wielkim Bóg stworzył człowieka, jak wiele szacunku powinniśmy mieć do człowieka, bo Pan Bóg go uczynił niewiele mniejszym od aniołów. Taki zachwyt nad człowiekiem, jak pięknie Bóg stworzył człowieka, jakim wielkim stworzył Bóg człowieka. Czym jest człowiek? Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I to wszystko wzywa nas do tego, żebyśmy więcej szacunku mieli do człowieka. Najpierw do siebie samego, żebyśmy z szacunkiem i godnością odnosili się do siebie, żebyśmy się szanowali, bo my się czasem sami siebie nie szanujemy. I też wymagali szacunku od innych do nas. Nikt nie ma prawa mnie poniżać, nikt nie ma prawa na mnie krzyczeć. Jestem godzien szacunku i muszę tego od innych wymagać. Ale też oczywiście i sam muszę wymagać od siebie, żebym się sam szanował i żebym szanował innych. Ja też nie mam prawa krzyczeć na innych, obrażać innych, pogardzać innymi, poniżać innych. Inny człowiek też jest godzien szacunku. Czasem ktoś pyta, czy jest godnym szacunku jakiś przestępca, jakiś zły człowiek, który bardzo dużo zła czyni. O tym jest dzisiejsza Ewangelia, którą za chwilę usłyszymy. Jak Jezus wygania złego ducha z człowieka, który zaczął krzyczeć w synagodze. Co my robimy, jak człowiek zaczyna krzyczeć na przykład w kościele albo jakimś miejscu, gdzie ludzie się zebrali, wszyscy normalnie się zachowują, a jeden krzyczy? My bierzemy tego człowieka i wyprowadzamy go.
A Jezus co robi? Bierze złego ducha z tego człowieka i wyprowadza, człowieka zostawia. Czyli też widzimy w tym szacunek do człowieka i jakąś podpowiedź, że nawet jak jest człowiek zły, jest człowiek przestępca, to nie mamy wyganiać tego człowieka, a mamy z niego wyganiać złego ducha. Modlić się, żeby Pan Bóg uwolnił go od złego ducha. Że jest człowiek, który jest godzien szacunku, jest w nim zły duch, który nim targa, który się nim posługuje. Mamy wyrzucać złego ducha, a nie człowieka, rozdzielić złego ducha od człowieka. My często nie rozdzielamy tego, tylko wyganiamy człowieka. Źle mówimy o człowieku, a ten człowiek jest ofiarą, ofiarą złego ducha. My mamy walczyć z siłami zła, a nie z ofiarami zła. A więc ten człowiek, w którym jest ten zły duch i działa przez niego, jest ofiarą tego złego ducha. Mamy prosić, żeby zły duch go opuścił, żeby Pan Bóg wyzwolił tego człowieka od złego ducha, a człowiek jest godzien szacunku. I też widzimy dziś takie słowa, przede wszystkim odnoszące się do Jezusa. Przystało temu, dla którego wszystko i przez którego wszystko, który wielu synów do chwały doprowadza, aby przewodnika ich zbawienia udoskonalił przez cierpienie. Oczywiście Jezus przez cierpienie, ale udoskonalony był? Czy Jezus potrzebował jeszcze udoskonalenia? Myślę, że te słowa są powiedziane przede wszystkim dla nas, że my udoskonalamy się przez cierpienie. A Jezus, Jego ofiara, Jego poświęcenie okazało się jeszcze doskonalszym dla nas dzięki Jego cierpieniu, dzięki krzyżowi. Ale to jest też dla nas bardzo ważna myśl, że czasem my też pogardzamy ludźmi chorymi, słabymi, inwalidami. Jest czasem takie myślenie, że człowiek jest tyle warty, ile może zrobić w tym świecie, ile świat może z niego wziąć, ile ten człowiek przynosi pożytku temu światu. A człowiek chory, inwalida, który nic nie może, gdzieś tam leży sobie, to człowiek drugiej kategorii. Nie. Okazuje się, że te słowa nam mówią, że właśnie ten cierpiący człowiek jest doskonalszym człowiekiem niż ten, który nie cierpi. Cierpienie udoskonala człowieka i przez cierpienie jeszcze więcej człowiek może zrobić, ofiarując to cierpienie, jak Jezus na krzyżu. Jezus więcej zrobił na krzyżu niż wtedy, kiedy nie cierpiał. Wtedy zbawił świat, na krzyżu zbawił świat. I my też przez swoje cierpienie możemy zrobić jeszcze więcej niż swoimi rękami, swoją pracą. Mamy łączyć cierpienie z cierpieniem Jezusa i ofiarować to za zbawienie świata. Cierpienie udoskonala człowieka. Z wielkim szacunkiem musimy odnosić się do ludzi cierpiących, do ludzi chorych, do inwalidów, do tych, którzy są naznaczeni i udoskonaleni przez cierpienie.
Dzisiejsza Ewangelia: w mieście Kafarnaum Jezus w szabat wszedł do synagogi i nauczał, zdumiewali się Jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić, wiem, kto jesteś, święty Boży. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty zaczął go targać i z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumieli, także jeden drugiego pytał: co to jest, nowa jakaś nauka z mocą? Nawet duchom nieczystym rozkazuje, są mu posłuszne. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie po całej okolicznej krainie galilejskiej. Już zauważyłem w rozważaniu jedną myśl z Ewangelii o tym, że Jezus rozdziela człowieka od złego ducha, a my często gdzieś łączymy. A jeszcze jedna myśl z tej Ewangelii chciałbym zauważyć przede wszystkim słowo. Ludzie zachwycają się słowem Jezusa. Zdumiewali się Jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. I później na koniec znów słyszymy, co to jest, nowa jakaś nauka z mocą, nawet duchom nieczystym rozkazuje, są mu posłuszne. Słowo z mocą, słowo z władzą, słowo święte, wielkie, dobre. A z drugiej strony słyszymy słowo złego ducha. I Jezus, słysząc złego ducha, mówi: milcz i wyjdź z niego. Pierwsze słowo, które Jezus mówi do złego ducha, mówi: milcz. Nie mów nic, milcz. Jakie słowa my mówimy? Czy to są słowa Jezusa, słowa z mocą i władzą? Czyli czy staramy się, żeby nasze słowa były mocne, były dobre, były prawdziwe, były piękne, były święte? Czy rzeczywiście przez nasze słowa słychać moc i władzę Jezusa? Czy może nasze słowa są podobne do krzyku złego ducha? Zły duch krzyczy, zły duch źle mówi, źle posługuje się słowami. I pierwsze, co Jezus mówi do złego ducha, to milcz. I może i nam trzeba temu złemu duchowi, który jest w nas, powiedzieć: milcz, nie krzycz, milcz, nie mów nic, bo te słowa są złe. Spróbujmy dziś zwrócić uwagę na nasze słowa. Czy to są słowa Jezusa? Może bardziej postarać się, żeby może mówić mniej, ale mówić mądrzej, głębiej, żeby te słowa były piękne i święte. A jeśli są słowami od złego ducha, to bardziej się modlić i mówić do złego ducha: milcz, wyjdź, nie chcę, żebyś mówił przeze mnie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.